Benz, Benz, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, jak widzicie, cały zestawik, Koba sobie robi, jak widzicie, o, to wszystko tego typu.
A tu są zrobione tego typu. A tutaj czeka.
No.
Tylko został jeden palec do ogarnięcia. Najpierw tu trzeba dobrze.
Cały zestawik. Jak widzicie, o, tutaj. Nie znam się na takich sprawach. Jak widzicie. Koba sobie robi. Nie wiem, co to jest. To.
To jest taki wasik, jak to się mówi, wasik do paznokci i pędzelka. Tutaj akurat go moczę od tego żelu, jak to się mówi, żeby potem można było nałożyć świeżutkie, jak tutaj widzicie. No, zrobię tak. Jak to się ogarnie, to potem pilniczkiem wypiłować równiutko, jak to się mówi, a potem się pomaluje na jakiś kolor.
My jako faceci to gówno wiemy. <laughs>
Ha, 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 ha. No, powiem ci, że zauważam, że niektórzy faceci się malują i też robią pazurki. Bo też chcą pokazać dziewczynom, że też potrafią. No w razie czego jakby mieli iść do pracy takiej, wiadomo, jak to lubi. To nie oznacza, że to jest jakiś, za przeproszeniem, homoseksualista czy coś, tylko po prostu uczą się też pokazywać, że też potrafią, że niektóre dziewczyny na przykład błąd robią, czy coś. W zależności.
No widzicie.
Tutaj mam szablon, to jest taki szablon, tak jak tu widzicie. Tu jest taki żel. Pędzelkiem się nakłada. Pędzel i łopatka, jak na to mówią. Tu jest pędzel, tu łopata.
Łopata do śniegu.
Ha, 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 ha. Jeszcze musimy go namoczyć, bo jeszcze się... Muszę go tam poobijać. Tralala, pogniatać go trochę, tralala. Się skończyło. Zaraz Kobrunia zobaczy, co się tam dzieje.
Jak to wygląda jeszcze? Niech się dobrze zrobi. A tutaj mam lakier kolor brokatę, tak jak mam na tym. To jest ten kolor. Tu mam różne kolorki, taki jest róż. Kolejny róż, kolejny, czerwony, taki podobny jak ten, tylko że trochę różowy. Tu jest chyba, zdaje się, srebrny, niebieski, niebieski. Tu mamy jeszcze jedno, ale to jest inny typ żela. Tak, inny typ żela. Tu mamy, aj, poszła wąt. Oliwka do skórki. Tutaj jest jeszcze jedno od mojej psiapsi. Tutaj mamy tak zwany oczyszczacz. Tutaj mamy z witaminką A, E, H, B, 5 zdaje się. A tutaj jest do właśnie żelów hybrydowych, takich o. I jak to się złamie czy coś, będzie źle zrobione, można za pomocą tego arcydzieła pousuwać łopatką, wyskrobać i na nowo ogarnąć temat.